Witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Ja nazywam się Bartosz Andruszko, a to kanał sukces-info. W dzisiejszym filmie opowiem Wam na temat zaczynania biznesu, zaczynania postanowień, celów, pisania swojej nowej historii. Film ten związany jest z wypuszczeniem przez Forbesa listy 100 najbogatszych Polaków. Czy oni byli zawsze bogaci? Czy stali się bogatymi przypadkowo? Czy ty też masz szansę stać się tym, kim chcesz? Niekoniecznie musisz być najbogatszy w Polsce, niekoniecznie musisz mieć kasy więcej niż wody w kranie, ale musisz zyskać pewność siebie. Ci ludzie, którzy mają kupę kasy, nie afiszują się z tym, nie występują w programach telewizyjnych, nie opowiadają, jacy to są bogaci i jakie mają posiadłości. Pieniądze, wielkie pieniądze potrzebują ciszy, potrzebują pracy i jeżeli masz już pieniądze, to nie potrzebujesz się tym afiszować. Żyjemy w czasach, kiedy widzisz na social mediach, jak małolaty chwalą się samochodami, chwalą się domami, chwalą się wszystkim, czym <laughs> mogą się chwalić, jakimiś fajnymi dziewczynami, fajnymi facetami, cokolwiek chcą, by inni im tego zazdrościli, pokazują właśnie na swoich social mediach, na Facebooku, na Instagramie, kręcą filmy na YouTubie, opowiadając właśnie niestworzone historie, ale tak naprawdę nie mają tego, ponieważ kiedy masz już pieniądze, masz już samochody, masz już te domy, to nie potrzebujesz chwalić się tym, po prostu korzystasz z tego, wtedy już nie musisz, a możesz. I dlatego też jest ten program, abyś znalazł swoją drogę, znalazł swój sposób na biznes, zyskał tą świadomość, pewność siebie i po prostu żył, a nie gonił od pierwszego do ostatniego, chodził do pracy, której nie lubisz, rozmawiał z ludźmi, których nie chcesz za znajomych i żył w takim zawieszeniu i tak po prostu do końca życia. W dzisiejszym programie pokazać Ci chcę, zmotywować Cię do pracy i przedstawić Ci właśnie tych ludzi w świetle od tego, jak zaczynali, kim byli, czy zawsze byli bogaci, czy po prostu to bogactwo mają w wyniku swojej pracy, zaangażowania i poświęcenia. Tutaj mam gdzieś napisane, wiadomo, że nie będę Ci dyktował 100 ludzi po kolei, tylko pokażę Ci tych wybranych, których gdzieś tam ja obserwuję właśnie Z tendencji takiej, że zrobili to według swoich zasad, swoją pracą i swoją determinacją i mimo że nie mieli tego na początku, zdobyli to kolejnymi etapami, byli zdeterminowani i wierzyli w to, że na końcu im się uda. Pierwszy z nich to jest Michał Sołowow, przepraszam, 2585 milionów, czyli 25,85 miliarda złotych. Współudziałowiec albo większościowy Cersanitu, Barlinka, Homli, salonów Komfort. Jaka była jego początkowa droga? Był mechanikiem, zajmował się myciem aut, prowadził własny sklepik, sprowadzał auta z Niemiec. I właśnie w tym przełomowym czasie, jakim było przemiany gospodarcze w Polsce, znalazł swój czas, był zdeterminowany i wykorzystał to, że Niemcy były bogatsze, w Polsce jeszcze nie było wielu rzeczy i zapewnił tą dostępność właśnie sprowadzając to z Niemiec. My też można powiedzieć, że żyjemy w takim czasie, kiedy mamy kryzys i już nagrywałem o tym film, że możemy albo płakać, albo wykorzystać ten czas, albo zbudować coś, co w czasie lepszych lat zyska i rozkwitnie, a teraz możesz albo płakać i narzekać, albo działać i szukać momentu dla siebie, szukać niszy dla siebie, sposobu na zarabianie i wykorzystanie umiejętności, które posiadasz na pewno, a nie wykorzystujesz, tylko gdzieś je tam ukrywasz. Sołowow był osobą, która zaczynała tak jak każdy z nas. Na początku jako małolat szukał sposobu na dorobienie, później zaczął właśnie w firmie budowlanej, zaczął sprowadzać auta z Niemiec i gromadził kapitał, oszczędzał pieniądze, by inwestować i szukać nowych rzeczy i powiększać swój biznes aż do momentu, kiedy jest najbogatszym człowiekiem w Polsce. Czy tego chciał? Nie wiem, ale na pewno nie był to jego cel. Robił po prostu to, co lubiał, szukał szansy i odpowiadał na te szanse, próbował, bo pewnie niejednokrotnie musiał zamknąć kilka swoich interesów, ale te, które zostały, to były i są jego dochodowym źródłem. Dzisiaj żyjemy w czasach, kiedy wszystko chcemy na już, że nam się należy. Kończymy studia, mamy mieć pracę 10-20 tysięcy, to powinno nam się od razu dać za samo, że tak powiem, pachnięcie, ale to niestety ciężka praca i wytrwałość i konsekwencja w działaniu doprowadza do tego, że na końcu jest światło i możemy iść dalej.
Drugi człowiek to jest Tomasz Biernacki, właściciel sieci sklepów Dino. Podobno nikt go nie widział, nikt go nie słyszał, nie chwali się, nie pokazuje, nawet nie wiadomo jak wygląda. Czytałem jakiś jeden z reportaży, gdzie Ferrari w Krotoszynie się rozbiło i mówią, że to on, ale nikt do końca nie wie. Wszystko jest owiane tajemnicą i gość po prostu nie potrzebuje się afiszować, ma swoje pieniądze, jest drugim z najbogatszych ludzi w Polsce. Zbudował jeden sklep Dino, teraz ma ich 700 i po prostu prowadzi firmę, którą zawsze chciał mieć, zgromadził pieniądze i nie chwali się. Po prostu żyje tam, gdzie chce, z kim chce i cieszy się pieniędzmi. Trzeci pan to jest pan Solorz. Pan Solorz, tak samo jak pierwszy pan Michał, zaczął drobnymi pracami, budowlanką, wyjechał do NRD, aby sprowadzać samochody do Polski i wiadomo, że jest właścicielem Polsatu i teraz jeszcze działa w zielonej energii, ale jego historia to nie jest nic nadzwyczajnego. Po prostu był zwykłym chłopcem, który miał marzenia, zaczął pracować, aby zarabiać pieniądze, zaczął odkładać pieniądze i kiedy próbował i nie udawało mu się, zaczynał jeszcze raz i dążył do tego, aby mieć kapitał na to, żeby kupować firmy. Może i miał trochę szczęścia w tym, gdzie inwestował, z jakimi ludźmi się spotykał i w jakich ludzi inwestował, ale z tego co wiem, inwestuje właśnie w ludzi, w kapitał ludzki, a nie tylko w nieruchomości, budynki. Firma i telewizja Polsat zbudowana jest na ludziach, którzy wielu z nich, którzy zaczynali, są do dzisiaj z nim i bardzo dobrze się wypowiadają o tym człowieku. Mogliby to robić sztucznie i tylko po to, że jest ich prezesem, jest ich szefem, ale widać, że te relacje między nimi są bardzo mocno zbudowane, bardzo mocno osadzone i wierzą w to, co robi. Mają dzięki niemu pracę, ale mogą też się spełniać i zbudowali coś od zera, telewizję, która nie ma kapitału obcego, która jest, można powiedzieć, polska i moim zdaniem jest najbardziej uniwersalna i najmniej taka układana w porównaniu do TVP1 czy TVN-u. Sam widzisz, że to nieprawda, że tak mamy wielu z nas, Polaków, ma przekonania, że pieniądze robią pieniądze, że musisz mieć pieniądze, żeby zacząć, że musisz mieć znajomości, że pieniądze to coś złego, że nie chcesz ich, bo wpłyną źle na ciebie, zmienią ciebie. Pieniądze to tylko pieniądze. Najważniejsze jest pomysł, cel, determinacja, nie poddawanie się, bo wygrana czy sukces, czy to jest na arenie sportowej, czy to jest w biznesie, czy jeszcze na wielu innych dziedzinach, to najważniejsza jest wytrwałość, determinacja. Ja sam pamiętam, kiedy jeszcze grałem w siatkówkę, że nie zawsze mi się chciało. Codziennie chodziłem na treningi, czasami kiedy nawet na obozy jeździliśmy, trenowaliśmy 2-3 razy dziennie i ja widziałem w tym cel, mimo porażek, jakichś przegranych turniejów, przegranych sezonów, gdzie nie osiągnęliśmy tego, co sobie założyliśmy, to wstawaliśmy każdego dnia, chodziliśmy na treningi, pociliśmy się, męczyliśmy się, opuszczaliśmy wiele imprez, będąc jeszcze młodymi ludźmi, ponieważ wiedzieliśmy, że odpuszczamy coś kosztem czegoś. Tak samo, jeżeli chcesz budować swoją firmę, chcesz budować swoją jakąś pracę, umiejętność, chcesz zmienić życie, bo nie pasuje ci to, co robisz teraz, nie pasuje ci, kim jesteś teraz, nie pasuje ci ilość pieniędzy, które posiadasz i chciałbyś to wszystko zmienić, to po prostu musisz coś poświęcić, poświęcić swój czas, poświęcić siedzenie na kanapie, poświęcić to, że marnujesz czas na jakieś bzdety i po prostu zrobić coś kosztem czegoś. Czasami musimy zapłacić to czasem, czasami musimy wydać jakieś pieniądze, czasami musimy zrezygnować z części czasu z rodziny, żeby zbudować jakąś wartość, zbudować jakąś umiejętność, nauczyć się czegoś i to opłacone jest zawsze czymś. Czym to zależy od tego, kim jesteś, co chcesz robić, jakie masz umiejętności i ile czasu chcesz na to poświęcić i jak bardzo jesteś zdeterminowany. Ale jeżeli chcesz osiągnąć jakąś zmianę, to musisz zdecydować sam przed sobą. Nie zrobi za ciebie tego nikt, nie zmotywuje cię żadna inna osoba. Nawet jeśli szukasz tej pomocy w internecie, trafiłeś na mój kanał, to są to tylko podpowiedzi, bo jeżeli będziesz oglądał milion filmów na YouTubie, przeczytasz 1000 książek, a nie zrobisz nic, to tak naprawdę nie zmieni się nic. Oprócz tej wiedzy, która w tobie będzie, to nie zamienisz tego na umiejętności. Ja zawsze motywuję się tym, że byli ludzie i są ludzie, którzy wiele ukrywali, pisali książki na przykład do szuflady, ale wypłynęli nawet w starszym wieku. Właściciel czy twórca KFC, babcia Moses była taka artystka, która bodajże, nie chcę skłamać, nawet mam to zapisane w książce, ale chyba w wieku 70 lat Została odkryta i do śmierci ponad 100 lat, kiedy sprzedała tyle obrazów, że dzisiaj są warte wiele milionów dolarów. I było to przypadkowe, ale do końca życia masz szansę i czas na to, żeby się pokazać, aby zacząć robić coś, co cię spełnia, co ci daje radość. Ale jeżeli im dalej będziesz to ukrywał, tym będziesz żył jakby w strachu, będziesz żył w niepokoju, będziesz się dusił sam w sobie w tej pokrywie, która jest dla ciebie, wydaje ci się bezpieczna, ale tak naprawdę tracisz życie, które masz tylko jedno i oddalasz się od spełnienia tego, co jest w tobie dobre, co jest kreatywne i co może pomóc także innym ludziom w budowaniu siebie i szerzeniu radości. Dziękuję Ci dzisiaj już za ten film. Jeśli masz ochotę, wpadaj tu częściej, zasubskrybuj ten kanał, daj lajka, napisz jakiś komentarz, co Ciebie blokuje, jakie masz umiejętności, których boisz się wyrzucić na świat. Jeżeli była to jakaś wartość, dziękuję Ci za ten poświęcony czas. Do zobaczenia w następnych filmach, a ja już teraz siadam do kręcenia szkolenia na temat sprzedaży na Allegro, bo jest to jedna z moich odnóg i staram się dzielić wszystkim, co robię na bieżąco. Dzisiaj też nagram film na temat zamawiania towaru z Chin. Ostatnio był film, jest na kanale o zamawianiu z Chin, ale były to transport kurierski, który trwał około 2 tygodni. Teraz nagram film na temat zamawiania statkiem, który u mnie trwał z produkcją prawie 3 miesiące. Naczekałem się, a teraz nagram o tym film i działamy. Dzięki, na razie, cześć.